Kontrola dostępu do internetu. Program OpiekunWEB posiada cztery tryby dostępu do internetu. Pełny dostęp, zielona tarcza. W tym trybie użytkownik może otwierać wszystkie strony, filtrowanie jest wyłączone. Widzimy tutaj, że użytkownik może przeglądać wszystkie strony internetowe, również te nieodpowiednie. Żadne połączenie nie jest blokowane. Kontrola treści. Żółta tarcza. W tym trybie filtrowanie jest włączone. Użytkownik może otwierać tylko bezpieczne strony, nie zawierające nagości, przemocy i innych niebezpiecznych treści. W tym trybie użytkownik może bezpiecznie korzystać z internetu, a każda nieodpowiednia strona zostanie natychmiast zablokowana, wyświetlając taki komunikat. Blokada internetu, czerwona tarcza. W tym trybie dostęp do internetu jest całkowicie zablokowany, użytkownik nie może nawiązać żadnego połączenia. Wszystkie adresy stron internetowych zostały zablokowane, użytkownik widzi komunikat o braku dostępu do internetu. Restrykcyjny, fioletowa tarcza. W tym trybie użytkownik może otworzyć tylko zatwierdzone przez nas strony. Strony te możemy dodać do istniejącej białej listy lub utworzyć kolejne listy tematyczne. Na przykład możemy utworzyć listę o nazwie Geografia, zawierającą tylko te adresy, na które uczniowie mogą wchodzić w czasie sprawdzianu lub lekcji z geografii. Dla przykładu dodamy adres geoportal kropka gov kropka p l. Na koniec uruchamiamy odpowiednią funkcję z naszą kategorią. Od razu możemy zauważyć, że strona startowa została zablokowana i każda inna również będzie blokowana, oprócz naszej dodanej strony geoportal kropka gov kropka p l. Każda zmiana stanu filtrowania jest pokazana w postaci kolorowej ikonki obok komputera. Filtrowanie może być ustawione w inny sposób na każdym z komputerów.